Jeśli chodzi o różnicę pomiędzy adwokatem a radcą prawnym, to wraz z biegiem czasu te różnice są coraz mniej wyraźne. Jeśli chodzi o zakres spraw, którymi zajmują się radcowie prawni bądź adwokaci, jest bardzo podobny, a w zasadzie można powiedzieć tożsamy. Kiedyś radcowie prawni nie zajmowali się sprawami rodzinnymi bądź sprawami karnymi, w sensie mam tutaj na myśli obrony w sprawach karnych. Od ponad roku radcowie prawni mogą świadczyć również obrony w sprawach karnych. Jednak nie mogą robić tego wszyscy radcowie prawni, gdyż obrony w sprawach karnych mogą podejmować radcowie prawni, którzy nie są zatrudnieni na umowę o pracę. Jeśli chodzi o różnicę pomiędzy notariuszem a radcą prawnym, w zasadzie taka, taka generalna różnica pomiędzy tymi dwoma zawodami to jest taka, że radcowie prawni reprezentują klientów przed sądem, natomiast nie robią tego notariusze. Radcowie prawni ponadto udzielają porad prawnych, sporządzają opinie prawne bądź uczestniczą w negocjacjach, czym w zasadzie nie zajmują się notariusze. Mogą. Z pewnym zakresem spraw można się zwrócić zarówno do notariusza, radcy prawnego, jak i do adwokata. Mam tutaj na myśli przede wszystkim sprawy związane z działem spadku bądź stwierdzeniem nabycia spadku, a w pewnym zakresie nie można zwrócić się ze sprawą do radcy prawnego bądź adwokata. Mam tutaj na myśli sprawy związane z przeniesieniem własności nieruchomości. Jeśli chodzi o sporządzenie umowy sprzedaży nieruchomości, bądź zamiany nieruchomości, bądź darowizny nieruchomości. W tych wszystkich sprawach należy zwrócić się do notariusza. Natomiast w innych sprawach związanych z nieruchomościami można zwrócić się również do radcy prawnego bądź adwokata. Chodzi tutaj o sprawy związane z podziałem majątku, gdzie występuje nieruchomość. Sprawy związane z podziałem majątku to mam na myśli tutaj sprawy działu spadku bądź zniesienia współwłasności, na przykład pozostałego majątku po, po rozwodzie pomiędzy małżonkami. To są sprawy, które jeżeli nie ma zgody pomiędzy stronami, można rozwiązać przed sądem i wówczas należałoby zwrócić się o pomoc prawną do radcy prawnego bądź adwokata. Na pewno jednak nie można zwrócić się ze sprawami o rozwód bądź o władzę rodzicielską czy alimenty do notariusza. Tej, tej sprawy notariusz za nas nie załatwi, z tym należałoby zwrócić się do adwokata bądź radcy prawnego.